Dzień dobry, mamy dzisiaj niedzielę. Przyjechaliśmy na Pruszewiec, na nasze największe pole. trzydzieści pięć hektarów tutaj jest około. Mamy tutaj cztery różne uprawy były tutaj posiane. Skoszony już jest rzepak, który właśnie talerzuje. A Krzysiu i Stachu koszą tutaj pszenżyto. Od dwóch bodajże czy trzech dni zaczęliśmy pszenżyto kosić. I to już dosłownie jest ostatnie pole. No a potem żyto i pszenica. A ja przyjechałem tutaj razem z nimi potalerzować to. Ale jest strasznie sucho i strasznie nierówno. Najgorzej jest właśnie tutaj, gdzie jest to zielone, gdzie nie było nic posiane. A nie było nic posiane z tego względu, że było po prostu tutaj takie bagno, że nie szło tu wjechać i... O, proszę zobaczyć, właśnie całym ciągnikiem po prostu buja na lewo, prawo. No właśnie, o tym mówię. I trzeba zredukować. I dopiero teraz. Ale coś widzę, że mi ją ściąga. Kurczę. Była ładnie ustawiona. O, dobra, teraz idzie ok. Stachu ma pełną dziesiątkę. No i czeka nas góra.
Tabletki nie ma.
To nic. Czeka nas ta góra i właśnie się spinamy, żeby wyciągnąć.
Dobra, i łączymy na telefonie.
Czekaj.
Weź naciągnij, weź naciągnij.
Jednak trochę zmieniamy plany. Stasiu najpierw spróbuje sam podjechać. No a jak mu się nie uda podjechać, to ja go wtedy dopiero wciągnę. Ale teraz zadzwonię do niego, żeby poczekał i żeby się rozpędził. Bo on trochę jeszcze chyba nie ogarnie. I teraz czy wiedzie? Zdejmę kamerkę i nagram. Jedzie, na razie jedzie. Wiedzie? Chyba wiedzie. Ale skacze. Dawaj! Jest! Wjechał! Ale skacze. Stał, podjechał, jedzie do domu, a ja jadę dalej talerzować. Stasia czeka kolejny podjazd pod górę. Ja skończyłem talerzować rzepak i talerzuję teraz ściernisko po tym pszenżycie, które oni, oni tutaj koszą. Ale podjechałem do góry, żeby w razie czego go ściągnąć waltrą.
Wszedł bez problemu. Nawet jeszcze niższym biegiem niż wcześniej. Nie, nie potrzebuję żadnej pomocy. Super. Będziemy teraz ściągać Stasia pod górę. Bo z dwunastką wydaje mi się, że nie, nie wiedzie. Masz?
Jest operator pierwszy, drugi też jest. Co? Jedziemy.
Słuchaj, ja napnę linę, ale ty ruszysz pierwszy, jedź powiedzmy, myślę, trójką polową. Dobra. Idzie elegancko. Dobra, weszło. Bez problemu.
A, udało się.
No co, człowieku, bez pierdnięcia.
O. Dobra.
A co z liną?
Super. No nie wiem.
Witamy we wtorek.
Coś się zepsuło.
dwudziestego trzeciego lipca. My talerzujemy z Igorem. Krzychu kosi, a Stasiu właśnie widzę wyjeżdża do domu odwieźć pszenicę, bo kosimy pszenicę znowu. Mi się wydaje, czy on się z... Nie.
Ciężko ma. Ty, nie wiem czy podjechać.
Chyba się zarył.
Nie, ale nie może podjechać. Bo jak napędu nie włączył, to się zaczął ryć. Trochę szybciej, trochę szybciej, żeby zobaczyć.
Teraz ją na prawo ściąga Igor.
Tak.
Rozkręcić chyba jeszcze.
Igor rozkręci jeszcze trochę cienko, no. W talerzówce. Bo teraz ciągają na prawo. To powinno iść idealnie prosto.
Somebody free my mind, don't wasting time. 'Cause your name has been so overused. This is no good for me, I better rewind. 'Cause you got me so oh, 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 confused. Somebody free my mind, don't wasting time. 'Cause your name has been so oh, oh, overused. This is no good for me, I better rewind. 'Cause you got me so. Looks like danger to my eyes. You're just here trying to push my limit. Bed of roses, paradise. Yeah, I know what you do. You're telling me you need me, no magic when we touch. Everything you think I wanna hear, don't make me blush. And even though you're good with words, I'm never satisfied. Will I ever be your special one? 'Cause you got me so oh, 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 confused. Somebody free my mind, don't wasting time. 'Cause your name has been so oh, oh, overused. This is no good for me, I better rewind. 'Cause you got me so oh, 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 confused. Somebody free my mind, don't wasting time. 'Cause your name has been so oh, oh, overused. This is no good for me, I better rewind. 'Cause you got me so oh, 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 confused. Somebody free my mind, don't wasting time. 'Cause your name has been so oh, oh, overused. This is no good for me, I better rewind. 'Cause you got me so I about you with all my friends. I can see you mean nothing to me. I can try to play pretend, but I'll care in the end. You're telling me you need me, no magic when we touch. Everything you think I wanna hear, don't make me blush. And even though you're good with words, I'm never satisfied. Will I ever be your special one? 'Cause you got me so oh, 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 confused. Somebody free my mind, don't wasting time. 'Cause your name has been so oh, oh, overused. This is no good for me, I better rewind. 'Cause you got me so, I'm so confused. I'm so over you, I'm so confused. Boy, you got me so, I'm so confused. I'm so over you, I'm so confused. 'Cause you got me so oh, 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 confused. Somebody free my mind, don't wasting time. 'Cause your name has been so oh, oh, overused. This is no good for me, I better rewind. 'Cause you got me so oh, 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 oh. 'Cause your name has been so oh, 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 oh. Oh, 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 oh. 'Cause your name has been so oh, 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 confused. Somebody free my mind, don't wasting time. 'Cause your name has been so oh, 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 overused. This is no time for me, I better rewind. 'Cause you got me so.
Witam serdecznie. Jedziemy po baloty słomy. Słomiany zapał. Hyc. Hyc, hyc, hyc. Jedziemy. Wolniutko. Zobaczyć, to będzie się łamać, by nic nie przywalić. Och, jest, jest.
Dzień dobry, mamy dzisiaj piątek. Ładujemy ze Stasiem belę, drugi dzień z rzędu. Wczoraj ładowaliśmy. Tutaj mieliśmy dziewięćdziesiąt sześć bel. Zostało około, myślę, czterdziestu. I dzisiaj mamy w planie to wszystko zwieźć. Tylko że Stasiu niestety dzisiaj już wyjeżdża. Przyjechał na lipiec do nas i już niestety dzisiaj wyjeżdża, więc szkoda. Ale udało nam się wszystko dzisiaj skończyć. Mamy dzisiaj piątek. Właśnie sypiemy ostatni owies. No i
Diesel się pogniewał w ostatnich dziesięciu metrach.
<laughs> łamały się motowidła, ale dojechał New Holland, skończył, także teraz tylko dożynki zostały.
Ale tak to jest.